Cześć Justyna, niezwykle miło Cię widzieć, pięknie wyglądasz. Ile trwa takie wyszykowanie się na, na event, na fashion show?
Wiesz co, dzisiaj zajęło mi to naprawdę bardzo krótko, bo tylko dwie godzinki.
Dwie godziny i co w ciągu tych dwóch godzin się dzieje?
E, przez te dwie godziny trwa fryzura i makijaż. No i a wybór kreacji był już wcześniej, więc e, jakby wiedziałam, co założę, więc z dodatkami też nie było problemu.
Dobra, a ty masz taki stały team, z którym pracujesz, czy są raczej to różni ludzie?
E, przeważnie jest to stały team e, i wybieram już e, sprawdzone miejsca i przede wszystkim ufam zawsze tylko jednej osobie, jeśli chodzi o moją buzię, bo ona e, doskonale wie, jak mnie umalować.
Dobra, doskonale wie, jak mnie umalować, czyli co? Bo każda kobieta ma jakiś tam trik, że na przykład woli tu więcej rozświetlacza, tutaj więcej e, korektora. Jak u ciebie to wygląda?
E, Ja muszę mieć zawsze kocie oko wyciągnięte, więc e, typowo takie e, foxy eye musi być. To jest u mnie takie must have.
Justyna, ty nie ukrywasz, że lubisz operacje plastyczne. Co sądzisz o operacjach w Turcji? Bo teraz to jest bardzo popularne, że dużo gwiazd, celebrytów jeździ do Turcji i robi sobie różne rzeczy. Jaki ty masz stosunek do tego typu wyjazdów?
Ja uważam, że jeżeli e, ludzie chcą coś ze sobą zrobić, w sensie operację plastyczną, to jak najbardziej e, wszystko jest dla ludzi, e, oczywiście z umiarem, e, ale no nie mi jest oceniać e, wybory innych. Więc e, ja szanuję wybór ludzi, sama też chciałabym, żeby ludzie szanowali moje wybory, więc e, na taki temat e, nie będę nikogo ani przestrzegać, ani polecać.
Mhm.
Każdy powinien e, sam wybierać to, czego chce.
A ty wykonałaś jakąś operację w Turcji?
Nie.
Już wracając do ciebie, z czym to było spowodowane, że wolałaś jednak inne rejony? Bo ta Turcja jednak ma taką złą sławę, nie? I zastanawiam się, co ty sądzisz. Już nie mów, oceniajmy innych, tylko porozmawiajmy o twojej ocenie. Dlaczego nigdy ta Turcja nie, nie wybrałaś? Bo tam jest bądź co bądź taniej.
Czy ja wiem, czy tak taniej? Nie jest. E, Te ceny już nie są takie tanie. E, W przeliczeniu tym bardziej, e, tam chyba są w przeliczeniu na dolary albo na euro, więc e, stosunkowo wiadomo, złotówka jest bardzo nisko, e, więc niestety, ale powiedzmy sobie szczerze, e, te ceny są bardzo porównywalne do polskich cen. E, Jeśli chodzi o operacje w takich znanych klinikach, tam już mają naprawdę wysokie ceny. A nie wiem, skąd to taka zła aura, bo e, obserwuję dużo plastyków e, z Turcji i oni naprawdę wykonują bardzo dobrą robotę.
Mhm.
Jeśli chodzi o nosy, e, o operacje nosów, to myślę, że są pionierami.
Mhm.
Tym bardziej, że Turczynki nie mają z natury ładnych nosów, a ci lekarze, tak jak mówię, to są pionierzy, jeśli chodzi o, o nosy.
Okej, czyli po prostu co sprawdzić, jak się wybiera klinikę?
E, najlepiej jest sprawdzać e, opinie innych ludzi, czyli poświęcić na to czas, e, przejrzeć te fora. E, też najlepiej jest zobaczyć, jak ten nos ułożył się. E, teraz mówimy na przykład o nosie, tak?
Mhm.
E, nos układa się do roku czasu, więc najlepiej jest zobaczyć, em, Po roku czasu jaki jest ten efekt po. Jeśli chodzi o piersi, no to piersi tak, e, trzy miesiące, już mamy taki trzy cztery miesiące i mamy taki fajny efekt.
Ty kiedyś mi mówiłaś, że zamierzasz sobie zmniejszyć biust. Na jakim to jest etapie, bo tam kręgosłup, krzyż cię, wszystko cię <laughs> boli. Na jakim to etapie?
Sukienki nie mogę znaleźć, ledwo w tą się zmieściłam, także e, myślałam o tym, ale mm, też e, te mm, blizny, one nie wyglądają dosyć fajnie, bo to jest e, blizna w kształcie kotwicy. Jest to widoczne. Nie wiem, czy, czy chciałabym się pokazać swojemu mężczyźnie w takich bliznach. Więc e, dopóki nie wymyślą jakiejś fajniejszej metody zmniejszania piersi, to na razie się temu nie poddam.
Czyli cierpisz dla urody. A jak tak w dniu codziennym to trochę ci, wiesz, tak ci to...
Cierpię ze swojej głupoty. <laughs>
Uważasz, że za duże wybrałaś?
Uważam e, na ten moment, uważam, że za dużo wybrałam ze względu na to, że jak widzisz, na, na żywo jestem bardzo szczupła, a na zdjęciach przez ten biust ja wydaje się, że jestem ogromna.
Mhm.
E, nie masz takiego wrażenia?
No ja patrzę na twarz. <laughs> Zazwyczaj, wiesz, to trzeba byłoby jakiegoś innego specjalisty, ale o, okej, czyli optymalnie jakbyś teraz wybierała, to jaki byś rozmiar wybrała?
E, też nie za małe, nie przesadzajmy, <laughs> ale chciałam, no, kurczę, no w ogóle to nie wiem, jaki mam rozmiar swoich piersi, ale e, w centymetrach jest to dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, więc okej, mogłyby być takie dziewięćdziesiąt centymetrów, to by było okej.
Dobra, no to w takim razie czekamy, żeby wymyślili jakieś tam, wiesz, lepsze metody tych operacji.
Nie, może już przesadzam. <laughs>
Chciałbym porozmawiać o twojej wiralowej wypowiedzi, bo jakiś czas temu na Witkacu, pamiętasz tę wiralową wypowiedź?
Tak, tak, tak.
Wypowiedziałaś się, że facet musi być bogaty, nie? I ludzie od razu, ja, daj mi dokończyć i później ty powiesz, nie?
A, dobra, okej.
I ludzie od razu rzucili się, że ty po prostu chciałabyś, żeby cię sponsorował, a mi się wydaje, że tobie chodziło o to, że za tym, że facet jest zaradny i bogaty, idą też pewne cechy. Czy dobrze rozszyfrowałem twoją wypowiedź?
Oczywiście, że tak. Bardzo dobrze. E, po drugie, to tak, e, dosłownie nie było powiedziane, że musi. Ja powiedziałam, że to je-, musi być osoba, e, która jest zaradna w swoim życiu. Może nie do końca sprecyzowałam swoje słowa i wyszło, e, nieuprzejmie wobec osób, które zarabiają najniższą krajową, ale jeżeli ja sama jestem zaradna, e, prowadzę firmę, e, jestem dalej influencerką, fotomodelką, e, do tego, tak jak mówiłam, mam, e, swój salon z medycyną estetyczną. Szukam kogoś, e, kto byłby moim oparciem i równie dobrze mógłby mnie, e, motywować do dalszego działania. Ja nie chcę się cofać do tyłu i razem z taką osobą chciałabym, żebyśmy dążyli do jeszcze czegoś większego.
Mhm.
Osoba z ambicjami, no to wiadomo, że to też jest osoba, która, e, jednak zarabia fajne pieniądze. Ludzie z ambicjami, pomysłami, to są, e, ludzie zaradni, którzy, którzy no wiedzą, jak zarobić dobre pieniądze.
No tak, bo ty masz swoją kasę, ty nie potrzebujesz, żeby ktoś ci dawał, nie?
Myślę, że to nie jest nic złego. Oczywiście. Ja od kiedy wzięłam rozwód, czuję się najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Nie mam żadnych problemów, zawsze to wiadomo, też e, w swojej wypowiedzi powiedziałam, że byłam z taką osobą i e, rzeczywiście byłam z osobą, która nic nie robiła. E, na wszystko miał wi- wymówki. Ja gdzieś jako jego żona e, mówię, no dobrze, e, żona powinna wspierać, takie jest przekonanie. E, jak ja go teraz zostawię, no to co powie opinia ludzi, co e, po- zostawiam, bo nie ma pieniędzy. Ale potem sobie przemyślałam, ale ten chłopak nie chce nic zrobić w tym kierunku, by było lepiej. E, Ja cały czas e, w tamtym okresie codziennie sesje, codziennie jakieś instastory, promowanie produktów. E, I tylko myślałam o tym, że o, zaraz muszę zapłacić za dom, zaraz muszę e, zapłacić za samochód. A on,
A jak ty się czułeś jaka taka, jako taka osoba sponsorująca?
e, powiem szczerze, że nie było to przyjemne e, i czułam się po prostu jak facet, ale wiesz, co jest na, najlepsze w tym wszystkim? Ja straciłam szacunek do niego. Ja go nie szanowałam.
Mm.
I e, od tego, przez to też zaczęły się kłótnie, no bo e, po prostu czułam w jakimś e, momencie taką lekką wyższość nad nim. I to było też nieprzyjemne, no bo jeżeli czujesz e, nad kimś wyższość, widzisz, że ta osoba nie chce nic robić i nie robi nic ze swoim życiem, by było lepiej, e, to ja go po prostu przestałam szanować.
A nie było mu głupio z tym?
No, no nie wiem.
Przed kolegami na przykład? Nie zauważyłaś czegoś takiego?
Myślę, że ten człowiek e, nie ma żadnych skrupułów i jemu nigdy nie będzie głupio.
To ile ty tak mniej więcej wydałaś na to małżeństwo? Wtopiłaś, można powiedzieć.
Oj, kochany, e, ja już nawet nie chcę tego liczyć, ale przez niego nawet mnie okradli. Był, był taki moment, że, e, że też mnie okradli przez niego. Teraz wiadomo, jest sytuacja jaka jest, więc ludzie się zaczynają otwierać na to, co on robił. E, I też gdzieś tam dowiedziałam się, że między innymi e, kradzież była zlecona przez niego, żeby spłacił swoje długi.
Co ty mówisz? Tego domu?
No,
Co mi kiedyś opowiadałaś? Wow, to grubo.
no powiem ci, że jakby teraz e, to wszystko wychodzi. Ja tak naprawdę wzięłam kogoś, e, kto po prostu zaplanował sobie plan od początku do końca, e, co zrobi, kiedy, kiedy się spotkamy. E, I on e, nawet się chwalił kolegom, e, że on był bankrutem i byłam jedno, je, jedną z jego opcji, która mogłaby go wyciągnąć z jego długów. No i tak się stało.
No to frajer, powiem ci. Frajer.
No, nie, Ogólnie wsz- to wszystko nauczyło mnie e, wiele i teraz jestem zupełnie inną osobą, dlatego tak jak ci mówię, ja się czuję szczęśliwa sama ze sobą i że jestem singlem. E, I nie rozumiem też tego takiego parcia u nas w Polsce, że o Jezus, z tobą jest coś nie tak, na pewno, bo nie masz faceta, e, nikt nie chce z tobą wytrzymać. Nie, to ja nie chcę mieć e, w tym momencie faceta. Nie chcę mieć faceta takiego jak mój były.
Często ładnym i zrobionym dziewczynom zarzuca się, że są głupie. Jakie masz wykształcenie?
E, Wyższe. Tak. <laughs>
Mhm. A spotykasz się często z tym, że ktoś sądzi, że no dużo do powiedzenia to ty nie masz?
Oj, no sam zresztą wiesz, jak jest. Dużo osób tak mówi. Zresztą w internecie też e, są komentarze takie, że nie mam nic do powiedzenia, ale ja się już tym nie przejmuję. Ten największy hejt, który miałam, już przeszłam i tak naprawdę żyję swoim życiem. Nie mam czasu nawet, żeby to czytać i tak jak mówiłam, jestem szczęśliwa po prostu.
To na sam, to na sam koniec, to na sam koniec jaki masz tytuł?
Tytuł?
No po tych studiach.
E, magistra z kosmetologii.
O, no i super, gratuluję. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć.
Dziękuję. Cześć.